Hejka, tu świadome odmładzanie, spacerowo na kilka minut z Wami. Słuchajcie, chciałabym z Wami się podzielić taką, takim moim wręcz odkryciem, które do mnie przyszło przed chwilą. I, a ogólnie dotyczy to tematu właśnie schematów powielanych zachowań, które zapisujemy, przyswajamy w naszym domu dorastania. No najczęściej od naszych rodziców, bo oni są naszymi opiekunami i które są zupełnie takie nieświadome. To jest temat też, z którym ja bardzo dużo pracuję z moimi klientami, klientkami. Szukamy takich rzeczy, dlatego że one po prostu, one są powielane, no właśnie w sposób nieświadomy i to jest taki aż przymus wewnętrzny, że tak powinno być. My w to wierzymy, że to jest nasza prawda. I słuchajcie, i tak sobie jakoś przypomniałam, temat dotyczy mojego stanika sportowego, który po prostu założyłam i uznałam, że jest idealny, że właśnie idealnie mi też pasuje, jak idę sobie gdzieś tam czasem pobiegać czy, czy poćwiczyć. I chciałam sobie jeszcze jeden taki kupić, ale no nie ma już drugiego takiego mojego rozmiaru, ponieważ był kupowany też w outlecie. I złapałam się na tym, że następnym razem po prostu chciałam założyć właśnie ten, ten stanik i w pewnym momencie cofnęłam się i pomyślałam, kurczę, szkoda, bo ja go zniszczę za szybko, że on mi się zniszczy. I już miałam odłożyć go do szuflady, kiedy sobie przypomniałam, no nie, ja go zakładam, dlatego że no po to go kupiłam, cieszę się, że mi pasuje, więc właśnie o, o, o to chodzi, żebym z tego korzystała, no bo po to go mam. I wtedy ja powiązałam to z tym, że ja na przykład jak dorastałam, ja ogólnie dorastałam w takim przekonaniu na własny temat, że jestem do niczego i na nic nie zasługuję, ale to może kiedy indziej <laughs> opowiem. I ja myślałam, że takie rzeczy to mi się właśnie biorą z tego, że no właśnie, że ja nie zasługuję do tego, na to, żeby korzystać z, no, z fajnych rzeczy. A potem do mnie przyszło, że moja mama, i to mnie strasznie denerwowało w niej, zachowywała się właśnie w taki sposób, że ona cokolwiek kupiła, to ona, ona kupiła po to, żeby mieć. Ona nigdy nie korzystała, no chyba że musiała z czegoś skorzystać, z tego, co kupiła. Co więcej, ona nie pozwalała nam nigdy z tego korzystać. I To dotyczyło wszystkiego, nawet skarpetki. Trzeba było chodzić w dziurawych skarpetkach, ale nowe były w zapasie. One były i one musiały tam być, bo nie można było wziąć tych nowych, bo nie będzie. I to było dla mnie no, takie, ja całe życie chciałam robić inaczej i nagle w wieku czterdziestu trzech lat do mnie dociera, że ja po prostu jako dziecko zupełnie nieświadomie, całą sobą, wszystkimi komórkami mojego ciała, mojej podświadomości przyswoiłam ten schemat postępowania. I jak zaczęłam sobie analizować właśnie pod tym kątem, to wszystko mi się ułożyło w taki porządek na zasadzie, że no, znalazłam do tego po prostu klucz. I ja rzeczywiście, słuchajcie, ja mam niektóre rzeczy i oczywiście to są takie, no, jakieś naprawdę dobrej jakości rzeczy, ale ja niektóre rzeczy mam, jak jeszcze, nie wiem, moja córka była malutkim dzieckiem i ja mam ogromną garderobę, w której mam to po prostu <laughs> zmagazynowane i ja z tego nie korzystam, bo jak ja idę gdzieś tam, nie wiem, na zakupy albo chodzę na spacery, czy gdzieś tam nawet prowadzę konsultacje, czy nagrywam filmy, no to mi szkoda jest się ubierać do takiego codziennego funkcjonowania w rzeczy, które ja lubię. I po prostu pomyślałam sobie, jak mocno to determinuje takie moje zachowanie. I oczywiście no to możemy, możemy dywagować, że to nic takiego, no jeden ma tak, drugi ma inaczej. Ale zobaczcie, jeżeli już to samo my weźmiemy, jeżeli chodzi o nasze nawyki, takie, taka dbałość o siebie na przykład prozdrowotna, jeżeli chodzi o nasze nawyki żywieniowe, jeżeli chodzi właśnie o nasze takie przekonanie na temat, na temat właśnie tego żywienia, zdrowia, no to to już diametralnie zmienia po prostu naszą rzeczywistość, rezultaty i, i właśnie owoce tego, co zbieramy w naszym życiu. Zobaczcie, jakie jest czasem ważne e, takie odkrycie e, i no bo to jest tak naprawdę, jeżeli się zrozumie, jeżeli się tego dotknie, to tu zaczyna się już praca, że można to przekonwertować e, i można już mm, poczynić ten nowy, e, lepszy, korzystniejszy zapis, bo to nie jest tak, że nie wiem, że wszystko jest złe, to, to nie o to chodzi, tylko chodzi o to, żeby zrobić sobie, zoptymalizować sobie i żeby to, co robimy automatycznie, to w co wierzymy, to co jest naszym głębokim przekonaniem, głęboką potrzebą, żeby ono było dla nas korzystne, dla nas dobre i dla nas wspierające. Jeżeli chcecie się podzielić swoim odkryciem, no to też zapraszam Was. Dzięki, na razie, pa pa.